Czyli jak wygląda Twój standardowy dzień pracy? Aczkolwiek wydaje mi się, że w przypadku Scrum Mastera trzeba by pytać o standardowe dwa tygodnie albo tydzień, w zależności na jakie sprinty się umawiacie.
Tak, właśnie dokładnie chciałem tak odpowiedzieć na, na, na to pytanie, że Scrum Master, który rozumie swoją rolę, raczej nie ma standardowego dnia pracy.
<laughs>
Jedyne, co jest standardowe w roli Scrum Mastera, to są te eventy, które się pojawiają, tak? Na których może być, nie zawsze musi, tak? Niektóre jakby partycypują.
A opowiedz proszę o tych eventach. Jakie to są eventy, żeby też nasi słuchacze sprawdzili.
Dobrze, w Scrumie mamy jakby pięć, cztery, pięć, znaczy pięć podstawowych eventów, tak? Jeden jest taki dla niektórych bardzo dziwny i nieokreślony, ponieważ nie ma, to nie jest spotkanie, tylko to jest sprint. Sprint również jest eventem, ten właśnie ten przedział czasowy, czy to jest dwa tygodnie, czy tydzień, czy kilka dni, czy miesiąc nawet, to to jest też event, tak? Czyli ten cały, jakby można powiedzieć, to jest event. Mamy daily, to są codzienne spotkania, kilkunastominutowe tak naprawdę, takie z mojej perspektywy mini planningi, na których podsumowujemy, co zrobiliśmy i co będziemy robić i czy mamy na przykład jakieś problemy, żeby na przykład poprosić kolegę czy koleżankę z zespołu o pomoc, albo na przykład zakomunikować, że kurczę, mamy jakiś bloker, który nie jesteśmy w stanie tego przejść, musimy z pewnej rzeczy zrezygnować, musimy się zacząć skupiać na innych rzeczach, albo na przykład product owner przychodzi i mówi, całkowicie się zmieniły wymagania, musimy z pewnych rzeczy zrezygnować. No więc to jest ten moment właśnie, to daily, takie kilkunastominutowe spotkanie codziennie. Mamy planning, tak? Planning to jest planowanie, przedział czasowy jest różny w zależności od zespołu, w zależności od potrzeb. To, co ja zawsze mówię zespołom, że długość ma znaczenie i że trzeba pewne rzeczy upraszczać. Jeżeli robimy, nie wiem, mamy dwutygodniowe sprinty, a robimy planningi ośmiogodzinne, które tak naprawdę mało wnoszą do naszej pracy, to znaczy, że coś jest nie tak, trzeba, możemy pewne rzeczy poprawiać.
Mhm.
Więc mamy te planowania, na planowaniach mówię, planujemy sobie czas pracy, mamy właśnie te rzeczy do poprawiania, czyli retrospektywy, tak? To są takie spotkania, które zastanawiamy się, co możemy usprawnić w naszym procesie, co było dobre w naszym procesie. Aha.
Mam pytanie. Planowanie, retrospektywę robi się po zakończonym sprincie, tak? Czyli jeżeli zespół się umawia, że sprint jest dwutygodniowy, jest po retrospektywie.
Zakończenie sprintu jest po retrospektywie.
A, okej.
Tak.
Dobra.
Rozpoczęcie sprintu jest planningiem, zakończenie sprintu jest retrospektywą. Po retrospektywie jest zakończenie sprintu.
O.
Tak.
Czyli, przepraszam, że Ci przerwałam. Um, retrospektywa, czyli sprawdzamy, co się nie udało, tak? I to jest taki moment wyciągania wniosków, nie?
Nie, właśnie nie, w żaden, w żaden sposób właśnie to jest najcięż, naj, najczęściej ludzie przychodzą na retrospektywę po to, żeby się wyżalić i powiedzieć, co się nie udało, co możemy poprawić.
A, słuchamy. Mhm.
A to nie o to chodzi. Retrospektywa jest właśnie, jak sama nazwa wskazuje, Mamy zrobić retrospektywę danych działań, czyli mówimy o tym też, co się udało, co chcemy kontynuować.
Mhm. Aha.
Na przykład to jest też miejsce na to, żeby teraz tak zwane popularne kudosy też komuś tam zespołu dać, żeby wzmocnić jego działania, nie tylko się skupiać na samych złych rzeczach, bo jak się będziemy za często skupiać, że tylko coś nam się nie udaje, to nie będziemy widzieli tych dobrych rzeczy, które również są w zespole i które zawsze nas jakby motywują do dalszej, cięższej pracy nad poprawą tego procesu.
Mhm.
Więc retrospektywa jest pewnego, pewnym takim podsumowaniem dokładnie całego tych dwóch tygodni, spojrzeniem właśnie z perspektywy czasu na te dwa tygodnie, co nam się udało, co możemy poprawić oczywiście, ale co na przykład, albo z czego na przykład chcemy zrezygnować, albo co chcemy kontynuować, co było po prostu naprawdę bardzo dobre i chcemy dalej to robić.
Mhm. Podsumowaniem? Mhm. I to taki apel do zespołu, bo widzisz, ja miałam takie mm, przeświadczenie, fakt, że nie pracuję w zespołach projektowych, e, ale gdzieś mi się ta re-, retrospektywa kojarzyła głównie z tym, co się nie udało i jeżeli są zespoły, które tak mają prowadzone retrospektywy, no to powinny się zgłosić do swojego Scrum Mastera, że to nie tylko na tym rzecz polega, bo faktycznie po jakimś czasie człowiek zaczyna się nastawiać negatywnie, już idzie tam jak taki z-, pies z-, ze zwieszoną głową i znowu będzie gadany, tak? A to nie o to chodzi.
I jeszcze co ci ważniejszego powiem, ludzie bardzo często rezygnują z retrospektyw właśnie z tego powodu.
A.
I to jest bardzo złe, ponieważ retrospektywa jest jednym z najważniejszych spotkań tak naprawdę, jeżeli chodzi o... Znaczy każde spotkanie ma swoją wartość, więc nie, nie mogę mówić, że jest najważniejsze, ale jest bardzo ważne, ponieważ tam możemy tak naprawdę usprawnić nasz proces.
Ważne.
Tam możemy spojrzeć na to, co robimy dobrze, a co robimy, co musimy poprawić, bo zawsze są jakieś tam elementy do poprawy i takie spotkanie nas powinny motywować, a bardzo często ludzie nie widzą wartości w tych spotkaniach, ponieważ one są czasami źle prowadzone, czasami ludzie też nie chcą się w nie za bardzo angażować, bo się troszeczkę boją, bo tam trzeba się otworzyć, a jednak, tak jak powiedziałem wcześniej, też jedną z wartości Scruma jest otwartość, więc no to jest po prostu trudne spotkanie.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
I, ale myślę, że jak się zespół, przynajmniej ja takie mam teraz doświadczenia, ponieważ wszedłem do zespołu, który nie miał retrospektyw, ponieważ uważali, że im są niepotrzebne.
O.
Po miesiącu gdzieś tam wdrażania się, ja poznawałem ich, oni poznawali mnie. Stwierdziłem, dobrze, robimy retrospektywę, zobaczymy, czy ona nam przyniesie wartość, jak nie, będziemy ją poprawiać, jak, tak, żeby nam przynosiła wartość. Po dwóch miesiącach, po trzech, teraz zespół mnie pyta, kiedy następna retrospektywa, oczywiście wiadomo, że pod koniec sprintu, ale oni się już nie mogą jej doczekać, więc to jest z mojej perspektywy mój sukces, ponieważ to jest trudne jakby spotkanie, a jeżeli zespół widzi wartość w retrospektywie, to ja się tylko cieszę po prostu.
Mhm. Super.
Nawet już czasami ja próbuję ich zachęcać, ponieważ z mojej perspektywy rola Scrum Mastera jest po to, żeby nauczyć zespół, dać pewne narzędzia zespołowi, pewne postawy i potem się, można powiedzieć, troszeczkę wycofać, więc zespół może sam sobie prowadzić retrospektywy I teraz mam taki, takie um, umówienie z zespołem, że teraz jedna osoba z zespołu będzie prowadziła taką retrospektywę. Ja będę oczywiście na tym spotkaniu, będę facylitował, gdzieś tam pomagał pewne rzeczy, ale to ona jakby będzie jakby główną osobą, która doświadcza tego, tej wartości, można powiedzieć, też sprowadzenia tego spotkania i też zobaczenia od innej perspektywy tego spotkania.
Mhm.
To zawsze, jak, jak tak robiłem w niektórych zespołach, dawało zupełnie inną perspektywę temu zespołowi na moją pracę. Więc to też pokazuje, że jednak ten Scrum Master to wcale nie jest tylko człowiekiem, który przychodzi z karteczkami i, i tylko ciągle gada i mówi, ale jakbyś to inaczej zrobił, ale po co to robisz?
Mhm. Aha.
Tylko jednak on też ma jakby jakąś wartość płynie z tego, co, co z jego, jego pracy i to jest coś, co zawsze w moim rozumieniu chcę dawać zespołowi.
Mhm. Czy uważasz, że jest taki, czy może przyjść taki moment we współpracy Scrum Master zespół, gdzie Scrum Master już przestaje być potrzebny? Czy jednak tak?
Tak, ja do tego dążę cały czas.
Mhm.
Ja, dla mnie to jest jakby najważniejszy mój cel, to jest być niepotrzebnym w zespole, bo pracy dla Scrum Masterów jest i myślę, że będzie.
Mhm.
Nawet w, w obrębie jednej organizacji bardzo często jest tak, że jest za mało tych Scrum Masterów i wszyscy czekają, kiedy ten Scrum Master będzie mógł na przykład do nas przyjść, nam trochę pomóc. Więc ja myślę, że tak, jak najbardziej. Kiedyś chyba nawet, nie wiem, czy to usłyszałem, czy gdzieś tam sobie to zwizualizowałem, ale tak, to jest mój zawsze cel w zespole, że ja chciałbym być niepotrzebny w zespole. Choć to nie jest takie proste, to jest naprawdę proces, który, który trwa, który jeżeli się zmieniają ludzie, automatycznie pewne rzeczy musimy robić od nowa, więc to wszystko wymaga czasu, ale tak, ja uważam, że to jest jak najbardziej, to jest cel, powinien być każdego Scrum Mastera, żeby być niepotrzebnym, ale nie w takim sensie, że zespół już go nie chce, że zespół już wszystko, co Scrum Master, wszystkie postawy, wszystkie jakby zachowania przejął od Scrum Mastera i robi je sam.
Mhm. Tak. Mhm, mhm.
Bo tak jak powiedziałeś na samym początku, jest cross-funkcjonalny, jest samoorganizujący się.
Jaka dla Ciebie jest najbardziej optymalna liczba zespołów do współpracy z jednym Scrum Masterem? Czyli czy z, najlepiej jest, że jest jeden Scrum Master dedykowany do jednego zespołu, czy miałeś też takie sytuacje, kiedy równolegle wspierałeś kilka zespołów w tym samym czasie?
Kiedyś, znaczy, ja ci odpowiem <clears throat> na to pytanie dwutorowo. Najpierw ci opowiem o memie, tak, że świetny mem, chyba na LinkedInie ostatnio widziałem, że początkujący Scrum Master ma kilka zespołów, dobry Scrum Master ma dwa zespoły, a jakby taki ekspert Scrum Master, nie wiem jak to tam było nazwane dokładnie, ma jeden zespół.
Okej. Mhm.
Więc myślę, że to jest taka, taka kluczowa odpowiedź na to pytanie. Ja uważam, że żeby się skupić, żeby pomóc zespołom rozwijać się i żeby to było najbardziej efektywne, powinno być oczywiście dedykowany Scrum Master per zespół.
Ja miałem w swojej karierze różną sytuację, obecnie pracuję z dwoma zespołami nad jednym produktem, więc myślę, że to też jest troszeczkę połączone i ta, w ta, taki sposób nieprzełączanie się kontekstów jest jakby wykonalne, spokojnie.
Aha. Mhm.
Miałem też taką sytuację, że byłem Scrum Masterem dla dziesięciu zespołów.
Ojej.
To nie było z perspektywy, powiem tak, z perspektywy Scrum Mastera to nie było dobre.
Mhm.
Z mojej perspektywy osobiście jako Łukasza Kosackiego było to bardzo dobre, bo to był początek mojej kariery, ja się tam bardzo dużo nauczyłem, ja tam bardzo dużo błędów popełniłem.
Mhm.
Niestety to jest właśnie to, że jak na początku kariery jako Scrum Master popełniasz bardzo wiele błędów. Ja tam mogłem się na tych błędach bardzo szybko uczyć, ponieważ miałem dziesięć daily dziennie. Więc spokojnie tak.
Jak to jest fizycznie możliwe, żeby uczestniczyć w dziesięciu?
<clears throat> Może, co piętnaście minut pewnie.
One przeważnie są o tej samej godzinie.
Nie, nie, nie. Tam miałem ułożone tak, że miałem co piętnaście minut od ósmej chyba do dziesiątej trzydzieści właśnie te dziesięć. Ale spokojnie, no to było męczące bardzo dla mnie, ale ja się tam bardzo dużo nauczyłem.
Mhm.
To było naprawdę z mojej perspektywy, jako mojej kariery Scrum Mastera, doświadczenie, które mogłem zebrać w innej firmie przez rok, dwa, tam zebrałem w trzy miesiące. Potem oczywiście stwierdziłem, że już nie mam siły i że tak się nie da tego prowadzić i zmieniliśmy na dwa zespoły.
Mhm.
Tamte inne wspierałem, jeżeli była taka potrzeba, gdzieś tam tak tylko dorywczo i po pół roku potem znowu zmieniałem na kolejne dwa, jeżeli już uznałem, że... I starałem się też wykształcić tam Scrum Mastera w każdym zespole, żeby troszeczkę pewne cechy lub takie przechodnie, jak rozmawialiśmy, że decydowałem, że, że ktoś inny jakby pełnił te postawy czy te zachowania Scrum Mastera w tym zespole.
Mhm.
Ale tak, różnie bywa, bardzo różnie.
Czyli idealna sytuacja, jeden Scrum Master na jeden zespół. E, to jest drogie.
To jest drogie, tak na marginesie, jeden Scrum Master, jeden zespół.
Mhm.
Więc dlatego to jest trudne do osiągnięcia. Ale są firmy, które tak pracują, więc chyba da się.
Mhm. Ja też spotkałam się właśnie z tą, e, funkcją Agile Coacha, że jest w firmie kilku Scrum Masterów i Agile Coach, który jest jakby nad nimi, że nie, nie jest dedykowany do, może nie nad, bo to jest źle powiedziane, ale wspiera, e, wszystkich Scrum Masterów i całą organizację w tej transformacji, e, agile'owej. Em, czy ty się też spotkałeś z taką funkcją jak Agile Coach?
Ja pełniłem tą rolę Agile Coacha.
Pełniłeś tą rolę.
Tak, pełniłem rolę Agile Coacha. Ym, tylko ja to, wtedy był początek transformacji i tak pełniłem wtedy tą rolę Agile Coacha, ale tak naprawdę to był taki Scrum Master Agile Coach, tak, który też, bo też chodziłem do zespołów jako Scrum Master, bo nie było Scrum Masterów, więc musieliśmy pewne rzeczy troszeczkę w inny sposób zaopiekować.
Mhm. Mhm.
Każda organizacja sobie radzi inaczej, tak? Odpowiadając na to, no właśnie to jest to, jest to w każdej organizacji te pewne role, pomimo tego, że tak samo one się nazywają, zupełnie o, o co innego chodzi w ich w pełnieniu tej roli.
Mhm.
Agile Coach, który jest jakby, można powiedzieć, nie wiem czy przełożonym, czy osobą wspierającą, takim liderem, ja bardzo lubię to słowo liderem, Scrum Masterów, to jest bardzo dobre, ponieważ to jest osoba na, naj, najprawdopodobniej, nie zawsze tak się jest, ale najprawdopodobniej to jest osoba doświadczona, która już swoje, jakby można powiedzieć, zęby zjadła na tym Scrumie czy zwinności całej i może bardzo wiele ich nauczyć, może bardzo wiele im, niestety, tak jak mi na przykład, błędów pokazać, tak?
Aha. Mhm.
Więc to jest coś, co, co jest na pewno bardzo dobre dla organizacji, jeżeli mają osobę, która może uczyć nowych Scrum Masterów, którzy dopiero jakby wchodzą do tego świata, czy dopiero zaczynają przygodę z, z tym zwinnym światem i z, w ogóle ze światem I T, bo czasami osoby, które przychodzą na, do roli Scrum Mastera, tak jak ja, można powiedzieć, dopiero zaczynały przygodę ze światem I T, pomimo tego, że gdzieś tam robiłem jakieś swoje stronki, to stronki internetowe, a świat I T to jest zupełnie dwie różne bajki.
Mhm. Ja też się spotkałam z, em, taką, takim przejściem, taką ścieżką kariery, czyli osoby, które wchodziły na stanowisko Scrum Mastera, wcześniej były, em, na przykład na stanowiskach wspierających, e, typu P M O, e, albo ktoś był wcześniej, e, project managerem nietechnicznym, bo też mamy nietechnicznych project managerów w organizacjach. Mm, z jakimi ty najczęściej spotykałeś się sytuacjami, że z jakich ról, em, osoby przechodziły właśnie na ścieżkę Scrum Mastera?
Z bardzo różnych.
Bardzo.
Bardzo, ponieważ większość osób, które, które ja spotkałem, z którymi gdzieś tam współpracowałem, to byli deweloperzy, część osób to byli menadżerowie, część osób to byli coachowie, tacy z certyfikatem I C F u na przykład. Część osób to na przykład były osoby z H R-ów, jacyś liderzy w H R-ach również też, bo to w dużych organizacjach i każdy sobie radził na swój sposób, każdy miał swoje jakby ogromne zalety, ale też pewne braki, których musiał po prostu nadrabiać z czasem, wchodząc w, na tą ścieżkę kariery.
Mhm. Mhm. Tutaj wybrzmiewa to, że ważne są te kompetencje miękkie, e, że tych rzeczy technicznych można się douczyć, ale są pewne cechy charakteru i tak i nie.
I tak, i, i nie. Znaczy, ważną rzeczą z mojej perspektywy takie, ja można powiedzieć, jestem nietechniczny, ja tak siebie uważam, niektórzy uważają, że jestem trochę bardziej techniczny niż nie, ja uważam się za nietechniczną osobę mimo wszystko, um, ale jednak to, to z mojej perspektywy trzeba chcieć wiedzieć, o czym oni mówią, jak, jak wygląda proces wytwarzania oprogramowania.
Mhm. Mhm.
Nie trzeba, tak jak mówisz, trzeba się go nauczyć, ale są osoby, które też znam, które nie chcą się tego nauczyć, bo uważają, że kompetencjami miękkimi wszystko załatwią. Więc nie chciałbym teraz właśnie tej, tej roli Scrum Mastera sprowadzić tylko i wyłącznie do kompetencji miękkich.
O.
One są bardzo ważne i tego nie kwestionujemy, ale również jeżeli ktoś nie ma tych kompetencji technicznych albo nie rozumie tego procesu, to jego zadaniem z mojej perspektywy na samym początku jest po prostu dowiedzenie się, nauczenie się tego, zrozumienie, o czym oni mówią i dlaczego, bo tam pewne problemy wynikają również z pewnych technicznych rzeczy, niestety.
Mhm.
I trzeba to rozumieć, żeby ich, im móc pomóc, żeby pewne rzeczy wyciągnąć i pewne rzeczy pokazać i zmienić troszeczkę perspektywę.
Mhm. Są jakieś szkolenia wspierające rozumienie tych aspektów, z którymi ty się spotkałeś?
Bo są certyfikacje Scrum kropka org.
Tak, tak, Scrum kropka org.
Tych certyfikacji jest całkiem sporo.
Mam takie nawet certyfikat, byłem na takim szkoleniu, jest, byłem bardzo z niego zadowolony.
Mhm.
Różne są te szkolenia, tak? Najważniejszą rzeczą na tym szkoleniu nie jest samo szkolenie, tylko trener.
Mhm.
Jeżeli masz trenera technicznego, który był sam deweloperem, większość z, z tych osób, które ja znam, które prowadzą te certyfikacje, przynajmniej ze Scrum kropka orga, są techniczni. Oni pokazują też perspektywę techniczną jakby całej pracy w zespole i pracy jako Scrum Mastera, co jest, myślę, że bardzo ważne, czasami zniechęcające dla osoby, która jakby przychodzi na takie szkolenie, bo jednak ona zobaczy, ile nie umie, co nie powinno tak działać, bo jak zobaczysz, czego nie umiesz, to powinieneś jeszcze bardziej dążyć do tego, żeby się dowiedzieć tego.
Okej. Mhm.
Ja przynajmniej tak miałem, bo ja zobaczyłem bardzo dużo na tym szkoleniu, czego nie potrafię. I pierwsze, co było dla mnie po tym szkoleniu najważniejsze, to kurczę, już wiem, nad czym mam pracować. I zacząłem gdzieś tam pewne rzeczy czytać, do, doszkalać się, czy do, czy jeździć na jakieś konferencje, czy meetupy. Jest też trochę meetupów takich darmowych, które naprawdę y, można się wiele rzeczy dowiedzieć, jednak żadne z tych szkoleń, żadne z tych meetupów nie, nie zastąpi pracy jako Scrum Master. Ja najwięcej się nauczyłem mimo wszystko, jako, pracując jako Scrum Master, nawet popełniając błędy, bo jednak tego się człowiek nie uniknie. I to, co ważne, pójść do organizacji, która pozwala na popełnianie błędów, bo to też nie jest takie oczywiste.
Mm.
Ja na szczęście trafiałem na takie organizacje, małe, duże, więc to nawet korporacje również pozwalają na, na popełnienie błędów. Nie jest, ja chciałbym oczarować to, te korporacje, że one są takie złe wszystkie, bo dla nie, pewnych osób, czy na, na pewnych stanowiskach, w pewnych um, okresach dojrzałości też danej kariery warto y, doświadczyć y, pracy właśnie w takiej większej organizacji.
Mhm. Tak, tak.
Tam są troszeczkę inne problemy, pewne problemy są bardzo podobne co do małych organizacji, różne rzeczy się można nauczyć, więc ja mówię, nie, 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 nie dewaluowałbym którekolwiek z tych, czy małe, czy duże, czy startupy. W każdej organizacji można się nauczyć, ale jednak praca na tym stanowisku, możliwość podpatrzenia, jak ktoś inny pracuje na tym stanowisku, jest bezcenna.
Mhm. Że ja, ja najczęściej polecam juniorom, którzy gdzieś tam aplikują do, do moich projektów, właśnie próbę zaangażowania się w pracę w jakiejś większej korporacji, bo tam najczęściej jest na to przestrzeń, są na to finanse, żeby się uczyć, żeby próbować, żeby zmieniać stanowiska, bo jak jest mała firma, no to wiadomo, że tam są konkretne zadania, nie ma na to przestrzeni w startupie, też może być ciężko, tak, żeby no, inwestować w rozwój pracownika. Tam są potrzebne osoby, które już potrafią, które już pomogą pociągnąć rozwój czy to produktu, czy jakiejś aplikacji, więc tu oczywiście też potwierdzam to, co powiedziałaś odnośnie korporacji. Sama przechodziłam e, przez korporację, bardzo dużo się w niej nauczyłam. W zasadzie dwie korporacje, e, każda z nich była inna i z każdej z nich wyciągnęłam bardzo dużo dla siebie. Warto testować, e, być w różnych miejscach, sprawdzać, gdzie się czujemy najlepiej i później już ewentualnie szukać kolejnego miejsca w tej konkretnej wielkości, bo już wiemy. Więc.